Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kolejnym naszym kulinarnym spotkaniu. Dziś chciałabym Wam zaproponować może nic szczególnie nowego, ale wyjątkowo smacznego. Będzie to chleb na zakwasie i drożdżach. Co będzie nam potrzebne do przygotowania tej wspaniałej i smacznej potrawy? Będzie nam potrzebna mąka, ale uwaga, bardzo ważna, nazwa chlebowa, mąka szymanowska chlebowa. Będzie nam potrzebne siemię lniane, czyli brązowe ziarenka siemienia. Będą nam potrzebne otręby, ale czy będą to owsiane, czy pszenne, to nie ma znaczenia. Najważniejsze, że są potrzebne nam otręby. Będzie nam potrzebny słonecznik, ziarnka słonecznika. No i spójrzcie, dla smaku będzie nam potrzebna smażona cebulka. Ale powiem Wam, moi drodzy, że najważniejszym składnikiem domowego chleba jest zakwas. Zakwas można zrobić samemu, a następnie przechowywać go w lodówce do następnego razu. Ja mam ten zakwas już od bardzo, bardzo dawna. Przywiozłam go z mojego rodzinnego Śląska, a teraz tylko za każdym razem go dokarmiam i wykorzystuję przy kolejnym chlebie. Dziś będzie tylko pierwsza część naszego przygotowania do chleba. Natomiast co nam jeszcze będzie potrzebne i jest to bardzo ważne, słuchajcie, i jest w każdym domu. Domowy Thermomix, czyli miska kulinarna i łyżka drewniana. Nie musi to być maszyna za ogromne pieniądze, w którą trzeba zainwestować. Potem trzeba znaleźć miejsce dla niej w domu, gdzieś na blacie. Nie jest to nam zupełnie potrzebne. Nasz domowy Thermomix, miska i drewniana łyżka. Zapraszam serdecznie do poznania tajników przygotowania chleba, a później degustacji.